Another heading slowly down this slowly taking.
W tej odsłonie układu statycznego zawodniczki z Ropczyc już po pierwszych akcentach muzycznych prezentują nam
But you see, it's not me, it's not my family.
spokojny, statyczny układ do lirycznej muzyki.
In your head, in your head, they're all crying.
Stanie na dwóch spojonych zawodniczki górnej
In your head, in your head, zombie, zombie, zombie.
i połączenie elementów indywidualnych. Każda z zawodniczek element indywidualny może wykonać różne. Nie muszą wszystkie trzy wykonywać tego samego. Mamy element dowolny, bardzo ładny element dowolny, gdzie dwie dolne są obok siebie w pozycji mostka i górna wykonuje rozkroczkę spojoną. Dziewczęta wykonują naprawdę bardzo płynne połączenia
In your head, in your head, zombie, zombie, zombie.
i rozkroczka na półkolumnie.